Bo nikt z nas, kto szczerze oddał życie Jezusowi, nie przyszedł do Boga jako od razu ha, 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 ha. Bo dobroć Boża do opamiętania mnie prowadzi tak, bo jesteś dzieckiem Boga, to cię będzie prowadzić dobroć Boża do opamiętania. Ale pamiętasz, jak żeś przyszedł do Jezusa, padłeś na kolana i powiedziałeś ratuj, ratuj, ratuj. A jeśli tak nie było u ciebie, to nie przyszedłeś do Boga. Bo nie zmierzyłeś się z wielkim absolutem, z wielkim terrorystą, który pochłonie cały świat. I dlatego, słuchajcie, musicie to naprawdę zakodować. On nie jest tym, co ludzi pieski, kotki, humanitarny, w ogóle Bóg. Tylko on zobaczył, że ten żużel, no nikt nie zostanie na tym globie. Wszystkich zmiotę. Jak potopem wszystkich zmiotłem, to jak przyjdzie sąd, to też wszystkich zmiotę. No dobra, to żeby ktoś ze mną chociaż został. Słuchajcie, to jest z tej, z tej strony. Bo ja chcę z nimi być. Ale nie mogę, bo jestem święty. Oni są brudni. Ja nie mogę mieć ani jednego grzeszku. Więc oni nie mogą swoją dobrocią nic zrobić. To wiecie co, ja zejdę sam siebie i dam im siebie za okup. I każdy, kto we mnie wierzy jako Jezusa i Zbawiciela, wyzna mnie jako Pana, będzie zbawiony. Czyli uratuję ten żużel, bo chcę mieć z nimi społeczność, ale tylko we mnie. Bo są święci we mnie, bo przyjęli to za co? Za darmo, no bo sami nie mogą. To jest miłość Boża do żużla. Czyli my nie wzgardzamy żużlem, ale mówimy mu prawdę. Żużlu, ty jeden ty. Pójdziesz do piekła, jak się nie narodzisz na nowo. I z miłości daję ci dzisiaj możliwość. Ratunek czy nie? I patrzcie.
Poznaj działania naszej misji Służby Apostolskiej w w w kropka ogień przebudzenia kropka org, sklep, nauczania, kontakt, misje apostolskie, wsparcie. Zobacz, w co wierzymy, buduj z nami, zobacz, kim jestem, kiedy mamy transmisję, misje, grupy, projekty. Zapraszam, w w w kropka ogień przebudzenia kropka org.